Kogo byś zaprosił do wigilijnego stołu, jeśli chodzi o polityków?
Nikogo.
Nikogo. Żadnego.
Ja do nikogo.
Oj, proszę pana, niech się pan nie wygłupia.
Nikogo.
A dlaczego?
Nie lubię polityków.
Żadnego.
A dlaczego?
Bo oni nie dbają o nasze interesy, tylko o swoje.
Nikogo.
A dlaczego?
Bo kłamią.
Ale wszyscy?
Wszyscy.
Bez wyjątku.
No tak z natury jest u polityków.
Nie, nikogo bym nie zaprosił, żadnego polityka, proszę pana.
Dlaczego?
Dlaczego? Sytuacja z konstytucją, to wszystko państwo wiedzą, nie? To nie muszę się wypowiadać. Dziękuję.
Nie mam takiego, którego bym zaprosił.
Nawet puste miejsce przy stole, ale polityk nie wejdzie.
Nie, nie. Wolałbym bezdomnego jak polityka.
Kogo bym zaprosił? Palikota.
Chyba kogoś z PiSu.
Nie wiem, może Dudę?
Andrzeja Dudę.
A dlaczego?
No bo kocham go. I jego żonę. I w ogóle jestem szczęśliwa, że dosz... ja modliłam się o to, żeby wymietli to. Wie pani, co to jest? K D, K D E, zaraz, zaraz. K D R? Komitet Obrony Draństwa.
Nikogo z PiSu. W każdym bądź razie, broń Boże. Wszystkich z P O bym zaprosiła. I Tuska bym zaprosiła, i panią Kopacz, i, i tego pana Tetru, czy Petru, jak on się nazywa. Wszystkich fajnych ludzi.